Witam. Problem, jaki w instalacji się pojawił w tym samochodzie, jest to gaśnięcie auta przy przerzuceniu z benzyny na gaz po dłuższym postoju po nocy, gdy silnik ostygnie. Okazało się, że w trakcie, kiedy silnik reduktor osiągnął trzydzieści stopni, przełączał się na gaz. Na komputerze wskazywało mi nagle minus piętnaście, minus dwadzieścia, skakało do dodatniej temperatury. Pomyślałem, uszkodzony czujnik temperatury. Zmierzyłem go takim termometrem. Temperaturę wskazywało trzydzieści stopni, na komputerze pokazuje dwadzieścia pięć. No to co, patrzymy na czujnik, a na komputerze zaczyna się zmieniać temperatura. Okazało się, że na odcinku gdzieś dziesięć centymetrów od czujnika jest łączenie dwóch przewodów. Przewody te były, jak to mówią, zrobione druciarstwo, czyli połączone na skrętkę. W tym miejscu, jak się ruszało, temperatura się zmieniała. Przewody zostały polutowane i teraz nie ma żadnego problemu, płynnie się przełącza. Po całej nocy jeszcze chciałem pokazać dla tych, dla wielu ludzi, co twierdzili, że na pewno jest nieszczelna listwa gazu. Na pewno schodzi ciśnienie gazu po całej nocy. Nie ma listwy w listwie gazu i zanim dojdzie ten gaz do listwy, do kolektora ssącego, no to samochód gaśnie, zanim się napełni, dlatego tak jest. Dlatego zrobimy tak. Spuszczamy z listwy gaz do końca samego. Dobra. Nie mamy gazu w listwie, jest pusta, zeszła. Zszedł gaz przez noc, nie mamy gazu. Od samej listwy do reduktora nie ma gazu. Odpalimy, zobaczymy, co będzie się działo. Pewnie samochód zgaśnie, no bo przecież nie ma gazu. Gaz się załączył, wtryskiwacze chodzą i nic nie zgasło. Może komuś się to przyda. Dziękuję.